Siemano, witajcie, z tej strony KiFi, a dzisiaj w takiej trochę nowej odsłonie w końcu namówiliście mnie na kamerkę, więc stwierdziłem, że mogę w końcu z kamerką i dzisiaj mam dla Was taki też nietypowy odcinek, ponieważ rozwiążemy sobie parę quizów, dowiemy się, na jaką rangę w CS:GO zasługuję i spróbujemy rozwiązać też quizy, w których odgadną niby moją rangę, a co ciekawe, bo ja nie mam żadnej rangi w CS:GO, więc tym bardziej fajnie, że się dowiem, na jaką zasługuję. A więc dobra, zacznijmy od pierwszego quizu. W ogóle jeśli taki format Wam się spodoba, czy chcecie tych quizów więcej, czy nie, i w ogóle powiedzcie mi, czy chcecie z tą kamerką więcej odcinków, bo na live ludzie bardzo pozytywnie byli nastawieni i bardzo chcieli więcej, więc fajnie będzie, mi się wydaje. Więc jeśli chcecie po prostu więcej takiego kontentu, tych quizów i tak dalej, to napiszcie w komentarzu oraz zostawcie standardową łapeczkę. Dobra, zaczynamy. Jest 5-0 dla przeciwnika i zostałeś sam. Masz wszystkie granaty i swoją ulubioną broń. Co robisz? Czy jestem w TT? Czy mam swoją ulubioną broń? Jest 5-0 dla przeciwnika. To nie jest jakoś dużo. To nie jest jakoś dużo, bo no mecz ma do 16. Zostałem sam. Zależy też, ile przeciwników zostało tutaj, tak, no nie piszę, ile przeciwników zostało. Szybki lanowy fleszyk, zabijam ile się da i próbuję splantować bombę, żeby mieć pieniądze w następnej rundzie. Moją ulubioną broń jest P90, wyjeżdżam z full auto. No nie jest to moja ulubiona broń, a chociaż lubię P90. Zachowuję broń, chowam się i próbuję zabić jak najwięcej przeciwników. Ja to raczej jestem z takich ludzi, co wyjeżdżają po prostu i zabijają, nie sejwują, nie lubię sejwować. Aczkolwiek, czy szybki lanowy fleszyk? No nie bardzo, nie jestem jakimś prosem, ale no chyba nie ma nic innego tutaj do... A dobra, to w sumie to znaczy to, że wjeżdżam z full auto. Dobra, lecimy dalej. Cała twoja drużyna ma około 3,5 tysiąca dolarów. Co robicie? No co, ja bym poszedł na kebaba, no ale gramy eko, walić wynik, mam beznadziejny team, wychodzę. Jeśli mam dużą przewagę w wygranych rundach, to kupujemy PM-y i kosimy. Kupuję sobie tylko... Myślę, że ta pierwsza opcja. Pierwsza opcja jest chyba <laughs> najlepsza. Tutaj tak bym zrobił. Tak, robię po prostu tak, jak ja bym zrobił. No, twoja drużyna mocno przegrywa. Co robisz? Motywuję ich do gry. Wychodzę. Piszę na czacie comeback is real. Gram do końca. Gram do końca, bo dostanę bana. Natomiast jakimś motywatorem też nie jestem, tak? Ale nie lubię, jak ktoś wychodzi, szczerze mówiąc. No chyba, że ma jakiś, nie wiem, obiad albo coś w tym stylu, to wtedy no rozumiem. Ile przegranych godzin masz w CS:GO? Co ciekawe, o co ci chodzi? <laughs> O co ci chodzi, to najlepsza odpowiedź. Co ciekawe, mam ponad 1000, aczkolwiek prosem nie jestem, rangi żadnej nie mam. Także dobra, lecimy dalej. Którą bronią najczęściej grasz? No to chyba standardowo AK, M4 lub M4A4. No AWP to jak jest hajs dopiero to gram, tak? Chociaż ja ostatnio gram na jakichś mapkach, ale i tak wydaje mi się, że to są najczęstsze bronie. AK, MK i ta druga MK, dobra. Często wchodzisz na mapy typu aim map.
Często, aczkolwiek, no nie codziennie, ale często, aczkolwiek nie po to, żeby potrenować bardziej, tylko, no nie wiem, na jakichś arenkach u Imira na przykład, bo Imir teraz ma serwer, czy na jakichś mapkach, to często są właśnie mapki, aczkolwiek nie po to, żeby potrenować, wydaje mi się, no bo nie jakoś nie zależy mi na tym, żeby być prosem. Dobra, co jest najważniejsze w CS-ie? Skill, skiny, zabawa, współpraca, drużyna. Oczywiście, że zabawa, nic nie jest ważniejsze. Skill, nie. Skiny, fajne są skiny, ale nie. Zabawa oczywiście, że tak. Dobra, lecimy dalej. Czy często używasz granatów? No, chyba każdy używa często granatów. Okej, mistrzowski obrońca. Twoja wiedza i umiejętności są naprawdę duże, ale musisz jeszcze trochę pograć i zdobyć nieco więcej wiedzy. Trzymamy za ciebie kciuki, na pewno ci się uda. I muszę przyznać, że to jest bardzo dobra trafność ogólnie tej rangi, bo to była moja ranga, zanim przestałem grać rankedy, bo ja już przestałem grać rankedy, po prostu już mi się znudziło, ale zanim przestałem grać rankedy, to chyba właśnie miałem MGE, więc to jest chyba no, coś około tej rangi, dokładnie nie pamiętam, jaki już był skrót MG, naprawdę jak już przestałem grać te rankedy, to przestałem normalnie wiedzieć, jaki jest skrót do tych MG, MG2 i tak dalej. Ale to chyba jest MG1, no nie? Tak, zwykły kałach. No także prawie, prawie trafione ogólnie, bardzo, bardzo blisko. Ale tamten quiz to było, na jaką rangę zasługuję, więc zasługuję na MG, więc fajnie, bo po takim długim czasie od niegrania zasługuję na taką dosyć wysoką rangę jak teraz, więc teraz odgadniemy twoją rangę w CS:GO, a to będzie trudne, bo ja nie mam żadnej rangi. No i nie wiem, czy sobie poradzą tutaj z tym. Także ile mam godzin? Powyżej 1000. Czy grałeś jeszcze w starsze wersje? Tak, grałem oczywiście w 1.6, w Source'a i tak dalej. Czy posiadasz drużynę? Nie, nie posiadam drużyny, no niestety, ale jak chcecie, możecie dołączyć do Piesełów Kifiego na Steamie, to jak będę potrzebował jakiejś drużyny, to na pewno tam się zgłoszę do Was. Ile wygrałeś gier rankingowych? Powyżej 300 mam wygranych, aczkolwiek już nie mam rangi, więc <laughs> zobaczymy, czy zgadną tą rangę. Czy znasz mapy Overpass, Cache? No trudno by nie znać, no znam. To, że nie mam rangi, nie znaczy, że nie gram w CS-a w ogóle. Co myślisz o skinach do CS:GO? Fajnie wyglądają, są dla mnie wszystkim, gram tylko dla nich. Kurczę, nie ma dobrej odpowiedzi, bo skiny to hajs, wiecie, a ja lubię skiny dlatego, że dużo kosztują, ale fajnie wyglądają też przede wszystkim, więc jaranie się skinami dla mnie ogólnie jest... Dobrze, nie będę może rozwijał tego tematu, bo ja mam takie troszkę inne poglądy, że jaranie się skinami jest dla mnie bardziej normalne niż jaranie się skillem, ale dobra, nieważne, to może kiedy indziej. Czy uważasz, że powinieneś być wyżej? <laughs> Nie, ranga to tylko znaczek i to jest dobra odpowiedź. Zresztą wyżej niż co, niż nic. No, warto by było może, ale nie gram rankedów, więc nie ma to dla mnie znaczenia. Czy ćwiczysz swoje umiejętności? Nie, nie ćwiczę w CS:GO. To jest nie dla mnie. Czy używasz granatów? Tak. Tak, zawsze. Global Light, kurde!
Wow! To nieźle. To nieźle, że Global Elite, skoro kurde nie mam wcale rangi w CS-ie, co możecie teraz zobaczyć tutaj. I no to niezły global by był ze mnie chyba. <laughs> I ostatni tego typu quiz, jaka ranga z CS:GO jest dla Ciebie? Przelecimy to bardzo szybko. Czy mam dobry sprzęt? Tak, mam dobry sprzęt lub nie mam dobrego sprzętu. Ciężko powiedzieć, bo kompa mam do CS-a odpowiedniego, natomiast klawiatury, myszki i tak dalej, no nie jest to dla mnie jakieś ważne, więc mam jakiś taki syf tak naprawdę za kilkanaście czy kilkadziesiąt złotych, więc to jest w ogóle nie gamingowy sprzęt, więc to znaczy, że jeśli chodzi o kompa, więc powiedzmy, że tak, że mam. Czy denerwujesz się, gdy przegrywasz ciągle? No wiadomo, że każdy się denerwuje, ale ja nie zawsze. Ja czasem po prostu to jest gra tego, tak? Czy umiesz kontrolować dobrze? Nie, nie umiem kontrolować dobrze. Umiałbym, gdybym grał może ciągle w te rankedy i tak dalej, miałoby to dla mnie znaczenie. Czy jestem maniakiem skinów? Jakbym powiedział, że nie, to teraz widzowie by mnie chyba zabili, bo tyle tych openingów z Drakemoona zrobiłem, że no tak, skiny, kurczę, są spoko, no są spoko, co mam powiedzieć. Twoja ulubiona broń. P90 raczej nie. M4A4 myślę, M4A4. M4A4 nawet bardziej niż M41S, no zdecydowanie A4. Jeśli już mam grać, to M4A4 zazwyczaj. Czy używam cheatów? No nie, nie używam cheatów. Nie szanować takich ludzi. Granatów używam tak. Co to jest w ogóle za pytanie, czy używasz granatów? Czemu to się pojawia w każdym quizie? Jesteś sam na 5 wrogów. Co robisz w takiej sytuacji? Jesteś w CT. Robię save'a, no jeśli to nie jest ostatnia runda. Kałach, kałach dwójka lub skrzyżowane kałachy. No, to już jest znowu bardziej bliskie tej rangi, którą ja miałem rzeczywiście w sensie. Dobra, to było na tyle z tych, kurczę, quizów. Jeśli chcecie więcej takich głupich quizów tutaj, które tutaj można znaleźć, to zostawcie lajka, napiszcie komentarz, no i zdecydowanie musicie powiedzieć, co myślicie o tej kamerce, bo stwierdziłem, że no, w końcu muszę się na tą kamerkę, kurczę, zdecydować. Także do zobaczenia się ma. Cześć!